Witam wszystkich, nazywam się Marcin Dorna, jestem trenerem młodzieżowej reprezentacji Polski. Zapraszam Was na Extra Time. Tematem dzisiejszych zajęć są zabawy w najmłodszych kategoriach wiekowych na etapie wszechstronnego rozwijania ruchu. Zadaniem młodych adeptów piłki nożnej w proponowanej zabawie jest przewrócenie przy pomocy piłki pachołków czerwonych i żółtych. Pamiętamy o tym, żeby wszechstronnie rozwijać naszych zawodników. W związku z tym prawą nogą zawodnicy uderzają piłki w pachołki czerwone, lewą nogą uderzają piłkę, trafiając w pachołki żółte. Wyznaczamy dodatkowo czterech zawodników, których traktujemy jako pomocników trenera. Ich zadaniem jest stawianie pachołków, które przewracają pozostali uczestnicy zabawy. Przy każdym uderzeniu w pachołek i przewróceniu pachołku zawodnik przychodzi do trenera, chwaląc się, mówiąc słowo bingo, przybijając piątkę i dalej kontynuując swoją zabawę. Bardzo ważnym elementem zabawy jest pozytywna motywacja trenera. Po każdym udanym zagraniu zawodnik przybiega do trenera, chwaląc się, że trafił w wyznaczony pachołek. Takie zachowanie ma dodatkowo stymulować zawodnika do tego, żeby podejmował kolejne wyzwanie. Zabawa przeznaczona jest dla zawodników i zawodniczek w wieku od 6 do 8 lat.